Cześć, witajcie, z tej strony AKROS, jest to odcinek ze Smite'a na dodatkowym trybie, nazywa się Fisticuffs. To jest dodatkowy tryb, który pojawi się no raz na 12 godzin bodajże. Jest czwarta minuta, więc postaram się jakoś w miarę nie krzyczeć i mówić tak, żeby było mnie słychać. Jest tryb widocznie Mercury, no Mercury nie był rozpisany ten tryb, nie miał opisu, więc nie wiem, czy walczymy na mapie 5 na 5, czy na 3, czy jak. Na arenie prawdopodobnie. Na Assaulcie, okej. To ciekawe, tego się nie spodziewałem. Jest tu nieskończona mana, więc nie potrzebujemy jakichś super tanków składać. Na przykład złożymy sobie pierw to. Czy mam lagi? Czy mi się wydaje? Strasznie drogi jest ten itemek. Zrobimy jeszcze penetrację i potka jednego sobie kupmy. A są jakieś lagi? No, jest nieskończona ona, jest bardzo fajnie. Ej, czemu nie widzę zasięgu ulti? Co jest? Dlaczego? What? Napisz na czacie. Dobra, się naprawiło. O, się dzieje. By się walczył, bo to było fajnie. A trzeba chodzić, żeby większy damage był oczywiście. <laughs> Ja pierdzielę. Idź tyle, kurde. Nie ma co na ulta klikać, bo kurde. Wow, what the fuck? Jak to robicie? Zakładam. Pierwsze oczywiście jedyneczkę maksuję. Wydaje się najbardziej optymalne to. Więc no. Trzeba to jakoś zrobić fajnie. Kurde, mam za niedawno grałem Merkurem. No znowu nie w zasięgu. O! Przed chwilą widziałem. Dobra, widzę znowu zasięg. Więc no. Jednego miałem tylko trafiłem. Utopił z ulta i mury. O!
Fuck you guys. O fuck. Ojej. Dobra, chyba żyjemy. O, dobra, więc ukryt poszedł. Ja mam bardzo mało HP. O kurde. No trudno. Zabiję kogoś. To fajnie. Chcę sobie wymaksować jeszcze trochę jedyneczkę. Dobra, nie mamy teraz skoku, więc... Hadong. Nie chcę. Maksuję dwójkę może. Się chyba bardziej przyda. Więc fajny play zrobiłem i go tam zabiłem. Teraz oni spamią tym walonym ultem. Dobra. Ja sobie postawię pod turetem, bo nie potrzebuję zbytnio tutaj jakoś się ten do przodu wychylać. Kurde. Mały zasięg ma, ale jak to maksujemy, ma większy obszar obejmuje. Kurde, jaki damage niezły przyjęli. Nice. Nope. No ja tego nie maksuję, bo coś mało, mało miał kółeczko. Mamy już w miarę spore. O kurde. Lol. Nice, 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 nice. Ona... W ogóle pierwszy raz widzę tego skina do niego. Jest fajny. Co, wbijamy, guys? Jak ktoś bije, to ja też wbijam od razu, YOLO. Ten ma też przygotowany ulti z tego co widzę, więc nie ma co chyba. Czemu nie mogę jedynki teraz używać? Dlaczego? Nie, nie mogę skill używać. Nie mogę też autoatakować. Nie, nie, nie mogę bić. Nie, nie mogę... O, działa. Nice, ale ładny damage. 190. Dobry, ten kupię na początek. Jak jest nieskończona mana, można po prostu się bawić itemkami. O kurde. Nice. O kurwa. Fuck. Nice, dobra. Zawaliście. Zabiłem chyba dwóch. Nice. Nie, jednego, dobra. Jednego zabiłem. Z ultego kogoś pociągnąłem. Teraz ginę od kogoś, jaką barwę. Turret, ale dobra, mnie już są. Spoko, spoko. Ciśniemy ich na razie. Szkoda, że nie pisałem na jakim chociaż grać. Bo się Bartek przygotował na Assaulta. Tak jakoś... Lol.
O kurde. Powinieneś uciekać, stary. Tam trzeba zaś pomóc. Dobra, ktoś oberwał, fajnie, fajnie. Nie macie ulty? Nie macie, dobra. Chociaż, nie, nie ma, dobra. To dobry znak dla mnie. Czy musimy pasywkę z tego, z autoataku zużyć? Czy możemy też z jedneczki? Nawet nie wiem. Się sprawdzi. Zaraz. Mam pasywkę, że więcej damage'a, tak? 30% psychical power idzie. Nie, musimy z autoataku. Okay. Kiedyś inaczej tego. Oni teraz update'owali tą animację tego. Znaczy nie wiem kiedy, bo kiedyś inaczej wyglądało, jak nie było tego golowego pobłysku, jak się daszujemy z ulta. Gierka trochę inaczej wyglądała. Nice. Dawaj go, dawaj typa, dawaj typa. O kurde. Nieźle. Holy fuck. O fuck, nie widziałem typa. Dobra, bierzemy to. Będziemy kryty bić z Q. Penetrację pancerza, żeby jak największe te kryty były po prostu. Budki, żeby szybciej się poruszać po prostu. Czy nam się przyda? Nie wiem w sumie. Wolę poty kupić. Dobra. Nie wiem w sumie. Nie wiem ile za ile było. No i po nich. Ma jeszcze trójesz, no właśnie, po nim. Dobra, Lip, jesteś stary. Trzeba zakinąć szybko turret defować, żeby nam go nie zniszczyli. Bo mogą nam go teraz zniszczyć właśnie. Czego bym nie chciał. Idzie ktoś? Idzie ktoś. Spoko, spoko. Nie ma się co tak przejmować. Jak to no? Nice, dobry kryt był. Kurwa. Fuck you. Okej, dobra, składam jak szalony. Nice, 512. Jest ulty. O kurwa. Czas spierdzielać.
Oho. Dobra. Już się przestraszyłem, że zginę. Coś tam tankuje, więc wbijam od razu mid turret. To się domyślisz też, żeby kryta teraz składać? No tutaj osoba ma ulty. Ja nie chcę z niego oberwać. Dobra, wyłączył. No, dawaj tam. Mhm. Nie mam ulta, a nie będą mieli. Trzeba się schować za tym. Najlepiej przynajmniej. Tam. A. Prosto stanąć za tym, Mercury nie będzie mógł nas dosięgnąć. Tu. Śmiesznie teraz wszystko wygląda. Użyję potka, żeby mieć jak najwięcej HP. Teraz jak ktoś zultuje, to będzie po prostu źle. W jungle, okej. Był kryt. Hadong. Nieśmiertelny był? Zabijcie tego typa, no. Nie ugram tego, co? Fuck, dobra, jednego przemówiłem. Chciałem uciekać z ulta, ale jakoś tak wyszło, że nie uciekłem. Mi się przydało więcej kryta lub heal. Nie byłem się tylu stać na ten item? Czy mi się tak zdawało? Nie wiem. Ale powinniśmy dostać hajs. Za itemek. Mogę na turret patrzeć? Nie mogę. Kurde, szkoda. Gościu, nie bijać tam z ultę. Co ma w ogóle jakiś item ten Faxor? Co on jakieś takie typu itemy składa? Czy będzie mi starczyć golda 1255 na ten item? Bardzo bym go chciał. Jak to kupię buty i potem. Dobra, kupię buty i poty. Nie ma sensu. Dobra, mam ulty. Co zostałem podwójny dźwięk? Dobra. <clears throat> Charge multi. Trzeba pomóc sojusznikom? Kurwa. Ty się wal. Ty też.
Kurwa. Fuck, gdyby zdążył jedynkę, może by go zabił na kryta. No byłem w dupie, no. Defujcie to, guys. No ale ich żyje no już pięciu praktycznie. A u nas dopiero ja za 30 sekund i będzie 4 na 5 i to przegramy, tak? Takie macie rozumowanie, ludzie. Że chcecie atakować, tam w ogóle stoi gdzieś na zadupiu. Nikt nie ma ulta, u nich pewnie prawdopodobnie ktoś ma. O Jezu, takie rozumowanie, no widzicie, już ten umiera. Dwóch ulti kastuje. Tego mogę wyrzucić. No. Szybko itemek. Czemu on zginął podczas tego ulti prawie? Dostał asystę. Dobra, dobra, ciśniemy. O, słyszałem podwójnie ten dźwięk. Charge'owanie ultełe. Czy jest po co? No, ciepaj tego murzyna. Nie mogłem trójki wcisnąć, dlaczego? Co jest tą grą? No i teraz sam muszę to wchodzić, ja pierdolę. Sekunda. Ach chuj, ja pierdolę to. Takie debile kurwa mam w teamie. Jeszcze się teraz porespili i sam muszę wszystko robić, tak? Się kurwa pierdol. No kurwa. Tu pośledzony umysłowo zjebie. Ono tu w tym chuju. Fuck you. Wkurwili mnie teraz. Się dobrze na haras grać, a nie takie ciule będą ten. Jak zobaczę ulti, od razu muszę oddaszować. Będę chciał się pewnie we mnie wbić jak już. A włącz. Wbija się, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. No. Debilu. Charge'uj. Dobra, nice. Musimy Feniksa wziąć. Teraz duch już żyje. Dobry ulti makler. Co ten gość robi za nami? Może będzie tak na style z tyłu stać? To kupił manę, jak mam nieskończoność. Chyba tylko po heala. Też heala daje.
Kurwa, zajebał mi na ulta śmieć. Sam tego nie wkuruję, guys. Róbcie coś. Co to można jeszcze złożyć? A, jakaś pora, bo heala. Życie się przyda, jakiś z powerem. Dobra, GG chyba będzie. Jest nie takie super. Myślę, czy to kupić. Po prostu. Może złożę to. Wydam Mercury, nie grałem, żeby jakoś. A, dobra, my już przegraliśmy. Dobra. To tak się gra, jak ma się niemyślący team. No. Tak ma się gra, jak twój team ma niedojebanie mózgowe. I wszyscy po prostu nie myślą. Zobaczmy jeszcze, jak z damage'em stałem. Player damage 13, no moi nawet nie mieli 10. Ech, a u nich no miałem najwięcej z gry. No kurde, moi nawet nie mieli 10K. Minion damage, no to ja nie biłem. Przyjęty damage 10, czyli unikałem damage tutaj widzisz 13 jakieś. Ja pierdzielę. Dla struktur, no to dla budynków. 0 heala, ten coś złożył pewnie. Jakiś 1, 6, 3, 6 robi 5, 7, 2, 7, o nich ledwo mieli start na plusie, i to przegraliśmy. Trudno, to było na tyle, no. Mogę też kupić jakieś anty-CC-ki naszego, czy nie wiem, coś tam, coś do tego heala, obojętnie. Ale dobra, nie było hajsu, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Narka.